Cześć, witam was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcineczku polecimy sobie kilka rajdów właśnie w specjalnym evencie z Entei Day, czyli 3-godzinne rajdy, właśnie jak widzicie wskoczył nam Entei, 3-godzinne rajdy z właśnie tym Pokemonem, legendarnym oczywiście. Polecimy sobie kilka właśnie rajdów, niedużo, tym razem z jakieś 10 rajdów tylko sobie zrobimy, nie będziemy szaleć. Może się trafi jakiś shiny czy coś w tym stylu, albo jakaś seteczka, fajnie by było. Dobra, idę się tam zapytać, czy wchodzimy. I co, jedziemy już, tak? Od razu. Dobra. Dobra, także już wchodzimy. Darujemy sobie te 90 sekund, tutaj wszystko wodne, co tylko fajnego jest. Za dużo tego nie mam. Już każdy może sobie sprawdzić. Tyle wystarczy, tu bez żadnego jakiegoś specjalnego kręcenia, byleby tylko przetrwać. Jest nas naprawdę dużo, także spokojnie sobie poradzimy. I tak to będzie. Dobra, zaczekamy te 60 sekund, włączę jak będziemy bić. Dobra, to lecimy. Odchodzę sobie dalej, bo tam, żeby za bardzo nie było słychać wszystkich. Nie wiem, czy ktoś ma ochotę, żeby było słychać tak czy inaczej. A, to bijemy i idziemy, dobra. To ja sobie, czekajcie, tylko ja sobie plecak wezmę. <laughs> Bo teraz to jestem załatwiony, dobra. Czekaj, daj mi tutaj na rękę. Czekaj, to jest lewa czy prawa? O, dobra, obojętnie jak. No dobra. Może wyrzucić? A ciebie wyrzuciło?
Nie, Luckiego odpalam. <laughs>
Właśnie, kurde, widzisz, zapomniałem Lucky Egga odpalić. Chodźcie, bo tutaj właśnie jedzie nam autobus. Będzie kompletny brak organizacji z mojej strony, zero Lucky Eggów. Nie no, wyrzucić nie wyrzuci, nie powinno nas wyrzucić. A, czyli tutaj wygląda na takiej zasadzie, że będziemy bić i będziemy wchodzić do lobby, do bicia i nara. O, idę tam kajogr. Także, szybka akcja. Tak jak mówiłem, ja tutaj z 10 rajdów powinienem zrobić bez żadnych jakichś ceregieli. I w końcu przełożę plecak na normalnie, tak jak powinno być. A tak się nie spodziewałem, mogłem plecaka nie zdejmować. Dobra, ciachu, rachu. A co tu chodzi? No i właśnie tu jest ten problem, że mi się chyba zwiesiło. Nie, dobra, zszedł. Bo już tak myślałem, że zejdzie, że nie będzie. Można? Dobra. A tu na tym koncie jeszcze mi pokazuje, że muszę kogoś dobijać. Patty, ty masz?
Nie wiem.
Obydwa ci zeszły? Ja muszę go dobić. Zobacz. Wychodzi na to, że jestem sam. No dobra, no trudno. <laughs> 190 sekund mogę go dobić. Ale to pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. No dobra, to jest zwykły Entei, czyli łapanko. Nawet nie wiem, czy się będę spinał, żeby go złapać. Sobie rzucę. Po prostu ominiemy sobie całą kwestię rzucania i widzimy się za chwilę.
Jest złapany, można sobie już śmiało robić następny rajd. Od razu go zostawiamy, jesteśmy tutaj. No, jeszcze jajka mi się wykluwają, to już w ogóle jest.
To jest najgorzej.
Najgorzej.
55 sekund.
55 sekund, a mi się wszystkie jajka będą kluły teraz. Dobra,
Przyklikać wiesz, je można.
już można. Dobra, następny raid pass wrzucamy, pyk. Jedziemy.
40 sekund.
48 sekund, Patty.
Jestem.
Jesteś. Ja mam jeszcze... Dobra, ja zdążę złapać. Zdążę go złapać. Chyba.
Może shiny Macia złapał i pojechał do domu.
Bo ja na drugim koncie nie mam, nie? Także wolałbym go złapać.
20 sekund.
Dobra, spieprzaj, dziadu. <laughs> 20 sekund, nie? Jest na ostro. I jak zwykle czym dobra, Kajogr w połowie, to w połowie jest, raid pass jest 10.
10. Tylko 10 sekund.
Ty, o! Dobra, wszedłem, niby 15 mi pokazuje, nie 10.
Jak wejdzie...
Bo to 10 sekund już nie wejdzie.
No.
To nowe lobby ci otwiera.
My od razu odejmujemy 10 sekund, nie?
A, to już jest.
No.
Obydwa, także... Dobra, to także szybka misja <laughs> znowu.
Dobra.
Także bicie, aha,
Malunek.
Malunek.
malunek, dobra. A my sobie będziemy tutaj bili.
Nie spojrzałam.
Jedziemy z następnymi. Patty, ty masz dwa konta czy jedno?
Ja gram na czerwonym, bo na tamtym jeszcze tamtemu łapię.
Ja, no to tak będzie ciężko. No my tutaj, jak widzicie, interakcja trwa cały czas. Teraz już tutaj podbijemy sobie szybko tego. Czyli w zasadzie wygląda na to, że tutaj będzie tryhard. Ja nie zamierzam się spinać, nie zamierzam się jakoś tam specjalnie, najwyżej jeden ominę, bo i tak nie mam raid passów na tyle, co oni by chcieli zrobić. Bo tutaj prawdopodobnie będzie misja na jakieś 20 sztuk, ja mam tylko raid passy na około 10. Więc no to zaraz będzie zbity. Teraz schodzimy do tunelu. Także bum i koniecówka. Myślę, że pierwszy był złapany. Pierwszy udało się złapać, Patty. Już końcówka jest. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że w ogóle coś takiego, że po prostu biję sobie na jednym koncie i później nagle tak jakby wszyscy wyszli z tego i musiałem sam dobijać. Ciekawe. Ale udało się. Znowu jajka nie wsadziłem. Znowu jest tylko 20 tysięcy expa. No way. Go to challenge. Jest shiny. Jest shiny. Ha, shiny!
Jest elegancko, shiny, także pierwszy, drugi rajd. Właśnie widzisz, on ma taki trochę inny kolor. Taki inny kolor niż tamten. I widzę, że ma wąsy. Znaczy te coś, co powinno być czerwone, w jego wypadku jest szare. I w ten sposób się różni. No i jest super, 946 na drugim, ale to już najmniej znaczące jest dla mnie, bo w tej chwili najważniejszą rzeczą jest to, że złapany został shiny. Super, super, bardzo się cieszę. Pierwszy raz widzę. Simply, także to całkiem nawet spoko. Jest shiny, jest shiny, jest shiny. Dobra, my lecimy już z kolejnym rajdem, już wchodzę powoli. Patty, masz...
Ja też wchodzę.
O, ma szare takie wąsy powinien mieć. Także wiesz. Pierwszy. Jeden jest już. A jak? Nice. Co? Oczywiście cały czas jest. <laughs> Cały czas. <laughs> A to dopiero na koniec będę mówił. Tak czy inaczej, jak widzicie, shiny jest złapany. Teraz już to jest tylko kwestia tego, czy ile złapiemy tych shiny i czy będzie jakaś setka, bo liczyłbym na seteczkę. Na setunię liczyłbym na pewno. Tu sobie szybko polecimy. Tutaj 42 sekundy na następny rajd, także jeden chyba będzie już odpuszczony na pewno, bo na tamtym, na innym koncie już łapie. Tutaj też moja dziewczyna łapie coś, także sobie będzie musiała chyba odpuścić. A na tym lecimy cały czas. Także dobra, 30 sekund. Dobra, pominiemy sobie samą kwestię walki. Będziemy się widzieć przy łapaniu. Jest następny Entei. Nie jest to shiny, jest to zwykły. Trudno, 941 też nie jest najgorszy. Zaraz tutaj sobie wrzucimy następny, ten sobie odpuścimy, pójdziemy sobie na następny rajd. Tego złapiemy, albo nie złapiemy, zobaczymy. Na razie to tutaj już chyba raczej będę odpuszczał wrzucanie. Dobra, raid pass już jest wrzucony. Tak, tutaj sobie będę odpuszczał normalne łapanie. Tu już sobie puszczam, jak widzicie, pin-upy. Już to bez znaczenia. Nie jest to setka. Ważniejsze jest dla mnie exp. Jak wiecie, teraz chcę szybciutko wbić 40 level. Jak tylko się uda. Zwykłe pin-upy. Szkoda srebrnych. Chociaż srebrne dają troszeczkę więcej szans na złapanie. Patty? Zwiał?
Nie.
Nie zwiał. Twarda bestia, tutaj nawet bez tego. Dobra. Jeszcze 44 sekundy. Także zdążę sobie spokojnie dołapać go, bo zostało mi 3 bole. Okej, chciałbym go złapać jednak. Mam taki kaprys, żeby go złapać.
Złap sobie spokojnie. No i nie siedzi, jeszcze dwa bole. Mam niewiele czasu, nieważne co mu rzucam, byleby było. Great. Siądzie 10 sekund. 15 sekund. Czyli na tego się już nie zdążę. Już nie zdążę na ten rajd, także spoko, trudno. Przeżyję, nie.
Tak.
Dobra. Dobra, następny rajd. Na następnym rajdzie ktoś jest w ogóle? Może się załapie jeszcze z kimś? Chyba jednak nie.
Siedem na niebieskim.
Dobra, trudno. Dobra, to my lecimy na następny. Tego sobie odpuszczam. Dobra, lecimy z kolejnym. Jest to trzeci rajd w wykonaniu na tym koncie, albo czwarty. Trzeci chyba. Wydaje się z tego co wiem. Chyba 3 już zdążyliśmy zrobić, albo 4. Pogubiłem się, tak czy inaczej będę wszystko wiedział zaraz, jak będziemy na następnym rajdzie, kiedy będę już używał raid passów zwykłych, czyli tych płatnych, czyli zielonych. Dobra, tutaj widzimy, Entei bardzo szybko schodzi. Jest już nas więcej. 17. Zobaczymy, trafi się setka, czy nie. A, oni już poszli. A gdzie poszli? No właśnie, nie wiem gdzie poszli i to jest najgorzej.
Pałac ślubów.
Pałac ślubów, o, dzięki. No dobra, to już <laughs> teraz wszystko wiadomo. Ja nie zwróciłem uwagi, kiedy oni poszli nawet, nie? I to jest to. Dobra, no tak czy inaczej my sobie zdążymy. A daleko nie ma. Także jakieś 20 sekund jesteśmy za nimi, także spokojnie, bez żadnego tego, bez żadnych jakichś szybkich ruchów złapiemy sobie. A czemu by nie? Chociaż jednego złapiemy teraz. Bo tamte, to znaczy złapiemy teraz kolejnego, bo jeden nam, na pewno jeden nam już zwiał. Jeden rajd odpuściliśmy. Aha, czyli zwykłe 940, 953. Patrycja, masz jakieś coś fajnego? Jest to zwykły, a na tamtym? Tu już łapiemy.
Wow!
Shiny.
Weź go złap.
Jest shiny, ale shiny super, shiny. No, czyli to jest drugi shiniak.
Ja miałam szczęście.
Nie, no shiny raczej powinien się złapać. To teraz tak, weź mi ten.
Który?
Tak, ten. I będziemy łapać shiny. Czyli ja złapany, shiny, Patrycja też złapany, także jest spoko. Więc super, dwa shiniaki. No jak widać już pierwszy rzut nie trafiony, a my sobie tutaj złapiemy. Porzucamy, czyli Excel na Excellencie. Powinien teoretycznie shiny w tym przypadku powinien bez żadnego problemu się złapać i tak, i to jest właśnie to.
Jezu, go złapałam.
Łapie się <laughs> tak, że radość się, słyszycie sami, radość jest niesamowita. Dobra, shiny u Patrycji jest złapany. Nie jest zbyt wielki, bo 923, 1923. Więc teraz zajmiemy się tutaj tym kątem, żeby złapać tego na jakiegoś trade'a czy coś, może coś się... coś by się tam trafiło. Tak czy inaczej, dla mnie ważniejsze w tej chwili już jak złapałem shiny Enteia i dla mnie ważniejszą rzeczą jest po prostu sam exp. A tego, jak wiecie, mamy godzinkę czasu, czyli tak naprawdę jakbyśmy mieli robić 3 godziny cały czas bicia tych rajdów, to 30 poziom, brawo. Elegancko, tu dajemy już srebrnego, nie chce mi się, szkoda mi malinek złotych. Tam już pałac ślubów. Jezus, już będą czekać. My jesteśmy kawałek od nich. Nie, wszyscy, dobra, to zdążymy, bez problemu. Grajcik. Drugi na pewno nie będzie siedział. Po jednej sztuce, o jest, critical catch, no to super, to super. No jest to kolejny Entei, którego złapałem. W zasadzie już nie mam pojęcia, po co łapię te Enteje, żeby tylko były. Nie wiem, co z nimi zrobię, później może coś zrobię, może nie zrobię. Tak czy inaczej, dobra, my się widzimy na kolejnym rejdzie. Nie jestem pewien, czy to będzie piąty, czy czwarty w moim wykonaniu. Dobra, to do później. Lecimy sobie z kolejnym rajdzikiem, czyli tak jak mówiłem, już są dwa shiny złapane w naszym rajdzie dzisiaj, tylko tyle, że o, w ogóle mógłbym zacząć bić. No, tak czy inaczej, tak jak mówię, już mamy dwa złapane shiny. Jedno na koncie moim, drugie na koncie dziewczyny. Już tu widzę, że się zebrali wszyscy na następny. Czyli dla nas to jest, jak mówiłem, piąty rajdzik, więc prawdopodobnie jest to ostatni darmowych. Chyba. Nie jestem dokładnie pewien, bo nie pamiętam, czy jak to się stało z moim posiadaniem rajdów. Dobra. Ten następny zbity. Prawie? A, jednak padnie mi. A nie. Trudno. Jednego załatwiony bardzo szybko idą. 17 osób to jest 17 kont w zasadzie można powiedzieć, bo tutaj osób to nie mamy. Ale widzę, że chyba ktoś do nas dołączy.
Dobra, tu wszystko jest ok. 6 znowu 40 tysięcy, super, cieszę się bardzo. Ale tak wygląda nasz Entei. I co my tu mamy? Zwykły to na pewno 915, więc nic specjalnego, więc po prostu zostawimy sobie z samego końcowego łapania. Dobra, już mamy szósty rajdzik. Teraz już jestem pewny, że nasz szósty rajdzik i to będzie, zostanie nam jeszcze 3 rajdy, 2 rajdy. Tak, 2 rajdy, bo będzie trzeba kupić jeszcze rajd pasa. No to 3 rajdziki, więc jest to zrobione. W ogóle nie wiem, dlaczego mam wybrany. No jak zwykle standardowo nic nie wybierałem, bo na szczęście jest tyle osób, że to nie powinno sprawiać żadnego problemu. Każdy już bije tym, czym bije. Super. Tak jak mówię, jeszcze 2 rajdziki. Poprzedni rajd oczywiście zwiał. Bez żadnej spinki. Nie przejmuję się tym wcale. Najważniejsze tutaj jest dla mnie, tak jak mówiłem, expik. My sobie skończymy dzisiaj przedwcześnie. Nie potrzeba się dzisiaj spinać, ponieważ tak jak mówię, nie mam rajd pasów i nie zamierzam nawet ich kupować, szkoda. Trudno, ale na następny właśnie taki 3-godzinny, prawdopodobnie każdy już chyba z nas będzie wiedział, jaki będzie następny 3-godzinny. I padł, tak. Dobra. Więc sprawdzamy tylko, czy coś z tego będzie. 12, to nic. Zwykły. Czyli myślę, i to ten 914, czyli taki sam jak poprzednio bodajże. 932, także nic specjalnego, więc my się widzimy po łapanku. Tu nam na szczęście siadł, więc będę mógł sobie uczestniczyć w następnym rajdzie. Jest 914, czyli nie było takiej rewelacji. Jak myślałem, że za każdym razem, kiedy będę łapał tego Enteia, to sobie po prostu odpuszczę następny rajd. Ale widzicie, to jest siódmy, ósmy, siódmy? Tak, siódmy rajd. Później będzie następny ósmy, dziewiąty, przepraszam, ósmy rajd. Tak, bo już mi się zaczyna mieszać. Ja nigdy nie byłem dobry w tym, ile rajdów robię, w ogóle na to nie zwracałem uwagi, ale wieje. Prosto nam w mikrofonik. Pewnie nic nie było słychać, co mówiłem w tej chwili. Jest 8 osób. O dziwo, siadł mi drugi. Co też mnie cieszy. Dobra. Tobie siadł? Ja wchodzę. <laughs> Tak o jeden mniej będzie.
Dobra, tym razem tak, jest wybrany, bo poprzedni rajd niestety nie wyszedł. Tutaj coś wybierzemy. W zasadzie nie wiem co mam wybierać na tym słabszym. Tu mam 20 sekund, więc pomijamy sobie. Będziemy pomijać sobie same łapanie. Oby tu wskoczył nam kolejny shiniak. Liczyłbym na to, żeby dwa shiny, to by było już coś ciekawego. Za te wszystkie rajku, które miałem poprzednio, teraz mi nagle wskoczą dwie shiny i jeszcze setka jakby wskoczyła. To ja bym był najbardziej zadowolony, najlepiej. Ale to niestety chyba tak nie będzie. Zwłaszcza, że kończy mi się czas. Dobra, to my idziemy.
Siadł.
Siadł? No już teraz to trochę za późno. Dobra, my sobie zbijemy i lecimy do następny. Zobaczymy, czy tam będziemy odpuszczać, czy jeszcze nie, bo tutaj zostało nam... Zaraz sprawdzę też po tej walce, sprawdzę, ile zostało raid passów. Bodajże z tego co wiem, zostały jeden ostatni.
Ja mam trzy złapane na czerwono.
3 złapane. No to super. Super.
Tylko dwa.
Ale ten jeden shiny, w którym był shiny? Na czerwonym, rozumiem. No i najlepiej, najlepiej.
To nie
Idź, może ty będziesz lecieć w tamtym rajdzie, nie? Ja sobie ten chyba będę odpuszczał, bo też chcę go złapać, nie? Nie wiem po co, ale jak najwięcej chcę mieć. Taka mania. Dobra, tu już za chwilę będziemy kończyć. Tego będziemy sobie kończyć. Pójdzie czy nie pójdzie już tak. Szkoda, niestety Kajogry zdechł. Wielka ryba nam zdechła, nie karmiliśmy jej. Dobra, padło. Standardowo. Właśnie nie widziałem, czy przybytne, ale mi się wydaje, że spokojnie z expem było bez problemu. 40 tysięcy. Jest drugi. Numer 2. Nie. Jest drugi. 947.
Wow.
Fajnie, no to właśnie na to liczyłem. To chyba mi się Niantic odwdzięczył za te rajku. Dobra, excellent. Czyli numer 2 złapany. I to jeszcze fajnie siadł. Nie jest jakiś specjalnie okazały, ale jest to drugi okaz Enteia. Shiny. Proszę bardzo, simply. Więc później sobie sprawdzimy po prostu, ile będzie miał IV. 947 nie jest najgorzej. Dobra, to czekamy na kolejny rajd, a ja sprawdzę, ile mi zostało raid passów.
Dobra, pora na następną sztukę. Mam nadzieję, że znowu to już by było super, jak w ogóle kompletnie niespotykane w ogóle co ja wybrałem, nie? Tak na marginesie jakiegoś, ale to już wszystko co było tylko pod ręką, czego nie zdążyłem poleczyć. Więc <laughs> jak ja widzę co tutaj jest, to aż nie. No dobra, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Powiedzmy, że tak jak mówię, za trzecim razem, jakby mi się pokazał znowu shiny Entei, to już bym był zdziwiony. Mam nadzieję, że jakaś setetka na koniec, bo to w zasadzie jest przedostatni rajd mój tutaj, bo już więcej nie będę musiał próbować, chociaż podejrzewam, że jakbym więcej próbował, to bym miał więcej szczęścia, tak jak ostatnio na rajku. Jakbym robił 20 gymów, to myślę, że więcej bym ich miał, ale dwa w zupełności starczą, więc jestem zadowolony z tego dzisiejszego dnia. Jeszcze mamy trochę do zrobienia, ale to już będzie poza filmem, tak czy inaczej. Tutaj dwa na filmie jest super. Jest to konkrecik. Pati. A ty masz jednego, tak? Dobra. To najważniejsze, że cztery shiny będą. Mam nadzieję, bo jeszcze chciałbym, żeby na drugim wsiadł. To w ogóle na drugim Rhyhornem bił. A co tam? Już wszystko tylko po to, żeby skończyć, nie? Tutaj inni mogą. Dobra. 40 tysięcy boli mamy. Ile? 11. I to mamy, no czego to wiadomo, zwykły, a 930, więc kupa. Dobra, to widzimy się na ostatnim bolu. No dobra, tak jak widzimy, tak jak się spodziewałem, jest to mój ostatni rajd na tym koncie niestety, w zasadzie. Powiedzmy sobie szczerze, że to był udany wypad na te rajdy. No 2 godziny zostały, no oczywiście będę chodził dalej, bo mam jeszcze w zanadrzu kilka rzeczy, mam jedno konto, na którym mogę sobie jeszcze spokojnie grać. No ale tak czy inaczej my po prostu zakończymy sobie na tym ostatnim Enteju. Idziemy właśnie na niego. Na tym ostatnim Enteju sobie właśnie zakończymy cały film. Myślę, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze tylko na setkę. Dobra, to widzimy się po rajdzie. My już sobie bijemy w rajdziku, to będzie, tak jak mówiłem, ostatni rajdzik. Tu już widzę, że 12 kont, także powolutku, powolutku są to jeszcze zostało półtorej godziny przynajmniej chodzenia. Więc tak jak mówię, poza filmem już nie będę nagrywał po prostu tego, jak będę sobie grał gdzieś indziej. Na jednym koncie już skończyły się raid passy bardzo szybko, tak czy inaczej to, co mieliśmy do zrobienia, to zrobiliśmy, czyli złapaliśmy tego dwa, w sumie dwa. Tego jednego w sumie dwa złapaliśmy, tak? Więc super. Dwa shiny. Co prawda żadnej setki nie ma, Ale to mnie najmniej obchodzi. Najważniejsze jest cześć, cześć. Najważniejsze jest sam fakt, że są dwa shiny. I tu już sobie kończymy. Elegancko. Rajd został zakończony, padł. Jak to będzie wyglądać? Patrycja? Gdzie tam tak szybko uciekasz, co? Nam się już nie spieszy. To my tu mamy. Czyli tak na pożegnanie. Mógłby fajnie nam ciąść zwykły. Nie shiny, ani tu nie shiny. 914, czyli tak na pożegnanie mógłby siąść, panie Entei. Nawet specjalnie dla niego rzucimy malineczkę. Widzę wymiana graczami. Już widzę, że tu kolejna ekipa idzie na kolejny rajd. Czy dzisiaj my się mijamy. Także dobra. Ostatni rzut. Cześć. 2. Tak. <laughs> Mam te groźby na taśmie. <laughs> No, także dobra, my tutaj wracając do tego. Rzucamy, rzucamy ekscelenty, ekscelenty, fajnie, tylko że właśnie najbardziej mi zależy, żeby tego zakończyć takim akcentem film, a nie jeżeli... No i chyba nie wyjdzie. Chyba nie wyjdzie. Trudno, właśnie ostatni, tak czy inaczej, to co mieliśmy już złapać, to złapaliśmy. Ej, bardzo. Siedź, już nie wychodź, po co masz wychodzić? Pięknie, no i siadł. No i właśnie o tym mówiłem. No dobra, to by było na tyle. Nawet tylko, no, także bez żadnej, nie transfer, przepraszam, bez żadnych transferów. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rajdowanie dzisiaj. Ja jeszcze sobie idę poza filmem robić inne rajdy. My się widzimy w następnych odcineczkach, więc trzymajcie się, cześć, zostawcie lajka i subskrypcję, jeżeli podobał się wam mój materiał. A my się widzimy później. Cześć!